Zuchy, zuchy, słuchajcie! Zuchy, zuchy, słuchajcie! Zawsze macie słuchać mnie! Zawsze macie słuchać mnie! Czy ja mówię źle?
Jest bardzo fajnie, bo są dużo dzieci i bardzo dużo gry są.
Misie dwa, misie szare, misie bure, obydwa. I kochają się wzajemnie i całują swoje
Śpiewamy i robimy, i tańczymy i robimy craft.
Misie dwa, misie dwa, misie dwa. Misie szare, misie bure, obydwa. I kochają się wzajemnie i całują swoje misie. Misie szare, misie bure, obydwa. Szare, misie bure, obydwa. Tomek, dziewczyny, Tomek, dziewczyny! Kochają się wzajemnie i całują swoje pysie. Misie szare, misie bure, obydwa. Misie szare, misie bure, obydwa. I szukają swego misia, tralala.
Fajnie tutaj jest?
Tak, fajnie.
A co robicie? Co robicie?
Tak, robimy piosenki, gry, idziemy pływać każdego dnia i na końcu kolonii idziemy na jakieś miejsce specjalne, żeby się pobawić.
A wszyscy muszą mówić po polsku, czy można sobie po angielsku mówić?
Tak, po angielsku też.
Po angielsku mówicie też, tak?
A raczej po polsku.
Ale tu słyszałam, te piosenki śpiewacie po polsku, tak?
Tak.
I co, na przyszły rok przyjedziesz tutaj?
Tak, ale będę harcerzem.
Tego słucha, żeby zaczął pociąg. 3, 4, jedzie pociąg.
Bo jest ciężka praca, musimy się bawić, skaczemy z dziećmi, bawimy się, ale fajnie, mamy temat 12 dni dookoła świata, to codziennie jesteśmy w innym kraju. A wczoraj byliśmy w Polsce.
Konduktorze łaskawy, zawieź nas do Warszawy.
To jest mój drugi czas tutaj.
A dlaczego jeszcze raz przyjechałeś? Tak fajnie to było?
Tak.
A co robicie takiego fajnego, że ci się podoba?
Bo nie pamiętam, ale ja lubiłam.
Pierwszy raz na tym obozie?
Tak.
Jak ci się podoba?
Fajnie.
A ty wiesz, co masz tutaj namalowane na twarzy? Kto cię tak umalował?
Druhna Dominika i Oksana.
I co to znaczy ten malunek taki, co masz na twarzy?
Polska flag.
A teraz taki powolny pociąg. Jedzie pociąg z daleka, na
Kogo nie czeka, konduktorze łaskawy, zawieź nas do Warszawy.
Którą druhnę najbardziej lubisz?
Druhnę Weronikę,
A dlaczego ją akurat?
bo wygląda więcej jak Polka.
Koniec!
Co się bawicie?
Gry, śpiewamy.
Tak.
Hmm?
I nasza kolejna piosenka.
Który rok tutaj jesteś na tych Kaszubach?
O, ja już chyba 9. rok jestem.
A to co ciebie tak ciągnie do takiego rodzaju wypoczynku? Przecież ludzie wyjeżdżają w inne strony.
Ja tutaj właśnie chodzę już tak długo, lubię się bawić z dziećmi, wszystkie koleżanki są najlepsze tutaj mam, poznałam wszystkich tutaj i się urodzi, tak całe życie chodzę tutaj, ciągnie mnie. Spocznij, kolejna, odlicz.
2, 3, 9, 12. Nie może być tam. My są na telewizji.
Patrz, rozejść się.
Maja Sroka.
A ty masz jakie?
Nicole Bielaska. Jak mamy zbiórkę, to musimy po polsku mówić. Tak.
A ciebie to nie zniechęca, że musisz mówić po polsku?
Nie.
Czyli to jest łatwy język, tak?
Tak.
Mówicie tutaj z tymi dziećmi po polsku, czy raczej po angielsku jest wam łatwiej?
Raczej po polsku, bo mają nawet punktację jak mówienie po polsku, żeby się nauczyli. W tamtym roku mieliśmy małego zucha, co w ogóle nie mówił po polsku, a w tym roku już śpiewa, rozmawia, bardzo ładnie, liczy po polsku.
Dzień dobry babcia, dzień dobry dziadka.
<laughs> Jak jest tam czystość i jak...
Jaka czystość jest, tak?
Ja, i jak mówimy po polsku i...
I co, zostaniecie nagrodzeni za największą liczbę tych punktów, tak?
Ja.
Przede wszystkim staramy się połączyć zabawę z przekazaniem pewnych wartości patriotycznych. Mamy kolonia tegoroczna ma temat w 12 dni dookoła świata i codziennie jesteśmy jak gdyby w innym kraju. Duży nacisk mamy położony na Polskę. Nasze zuchy były oczywiście tak na niby w Krakowie, w Zakopanem. Mamy na terenie nawet naszą wspaniałą, kochaną panią krawcową, panią Jasię Skóra, która dzielnie szyje wszelkie te stroje góralskie, krakowskie i po prostu w ten sposób dzieciom pokazujemy przez zabawę, przez śpiew, przez taniec kawałek Polski bądź kawałek innego świata.
Jak często przyjeżdżasz?
Każdego roku chyba.
Tak? I co ci się tutaj podoba na tych Kaszubach?
Że tak, że się dużo bawimy. Lublin.
Lublin. O, często jeździsz do dziadków?
Jeden raz w roku.
Raczej ja należę do ZHR-u od samego początku, także już 15 lat. Niestety na wszystkie obozy nie zdążyłam przyjechać, ale już dosyć długo <laughs> tutaj jestem. W tym roku jestem oboźną grupy wędrowniczej, także nasi harcerze jest na 13, mają pomiędzy 15 a 18 lat. No i my wędrujemy bardziej na obozie niż zamiast tutaj siedzieć na obozie. Wczoraj akurat wróciliśmy z biwaku, byliśmy w Algonquin i musieliśmy tam 10 kilometrów przejść z wielkimi plecakami, także tam zostaliśmy na noc, mocno zostaliśmy pogryzieni. Harcerze wszystko musieli sami zorganizować. Namioty, jedzenie, gotowanie wody, ogniska, także naprawdę to jest bardziej taki obóz, że oni muszą wszystko robić, my jesteśmy po prostu do opieki nad nimi. A też wyjeżdżają harcerze na wycieczki rowerowe, 40 kilometrów przejechali tutaj w zeszłym tygodniu. A w przyszłym tygodniu jeszcze wyjeżdżają na wycieczkę na canoe i też na noc zostają w Algonquin Park. Naprawdę staramy się mówić po polsku, nawet tutaj na tablicach w Zuchach jest punktacja za to, że staramy się mówić po polsku, wszystkie piosenki polskie. Także naprawdę to jest miłe, żeby zobaczyć, że takie tradycje dalej tutaj istnieją i w tak dalekim kraju.